Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tą oto paczką, którą dostałem, ponieważ wygrałem konkurs. Na farcie pewnie, <laughs> ale wygrałem. Dziwne, naprawdę dziwne. Bo takie rzeczy mi się w życiu nie zdarzają. To było... To jest korupcja, tak mi się wydaje. Ale mam wielkie nożyczki, bo noża nie mam. Nie chce mi się iść po nóż, bo nie mam siły dzisiaj. Ale może nożyczkami sobie poradzę. Więc... unboxing paczki! Dobra, to było cringe'owe, nieważne. <laughs> Dobra. Rozpakowujemy paczkę. Dobra, mamy tu naszą paczuszkę. No to zobaczmy, czy nożyczki dadzą radę. No ale raczej powinny dać radę na luzie. Proszę bardzo, o Boże, mój statyw, Matko Bosko. Trzeba uważać tymi nożyczkami, one są takie wielkie. Ale dobra, na luzie. Dobra, jeszcze tu można ciachnąć. Jezus, no czy te nożyczki są takie wielkie i takie tępe? No, jeszcze ten statyw cholerny, muszę sobie kupić nowy statyw, bo ten statyw mnie tak denerwuje, że to jest hit. No stójże prosto, Matko Bosko. No i co? Rozcięła się czy nie? Dobra, rozcięła się. I patrzymy, co mamy w środku. No nie, bo się tu jeszcze nie otworzyło. Boże. Masakra, masakra. Cach. Dobra. No i co mamy w środku? No, kozak folię bąbelkową, no zarąbista jest. Nie no, kozacka, taka duża to jest. Będę miał co robić, jak będzie mi się nudziło. Dobra, wyciągamy to. Proszę bardzo, wszystko jest. No statyw stój, Boże. Jezus Maria, no stoi, stoi. No nie stoi, no kurde. Stój. No i nie będzie stał, bo tu jest nierówny. Mamy wszystko. To nam się tylko przyda. Karton już nam się nie przyda, to weźmy go stąd. No i mamy styroboxa. Pięknie podpisanego, oczywiście. No. To teraz tak. Zabierzmy się... Aha, tymi nożyczkami tu będzie ciężko. Serio, nie mam nic? Nie mam nic ostrego? No bo dobra, może, może dam radę. Poszło? Nie mam pojęcia. Jezu, jeszcze mi się wszystko wysypało. No matko boska. Co to za dzień mam w ogóle? Dobra, może ten statyw po prostu postawię tu. O, tak o będzie. Może będzie lepiej.
Dobra, przecięte, można otworzyć. No, naprawdę stąd też mi się wywala. Jezu. O. Mamy. Mamy pajączki, tylko czemu jest ich aż cztery? Tego nie wiem. Zaraz sobie zobaczymy, co tu jest. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj piękną karibenkę wersji kolor. Ale maluszek. Moja już jest trochę większa. Ale ta... Słodziak mały. A tu mamy co? Uhuhu. Zaraz wam pokażę, co tu jest. Dobra. Teraz tak. Musimy sobie zrobić tak. Mm, pojemniczki przyszykować. I pokażę wam może te pająki, jak nie będą uciekać. Chociaż nie wiem. Czysto teoretycznie powinienem sobie wziąć coś, żeby mi nie uciekły, bo jak mi uciekną, to szkoda pająków. Ale nie wiem, co mam wziąć, bo pudełko używam. Yy, dupa. Co ja mam zrobić teraz? Dobra, może mi nie uciekną. Dobra, mamy cztery kliszóweczki. Muszę sobie otworzyć i dać tam torfu. O, mam pięknie cztery kliszóweczki. Aha, wy ich nie widzicie. Tu są piękne cztery kliszóweczki. No to teraz nabiorę tam trochę torfu. No i dobra, mamy już nasze cztery kliszóweczki. Jeszcze można wrzucić im tutaj takie coś, żeby były jakieś kryjóweczki. Co to jest? Tego nie chcemy. Dobra. Można wrzucić takie płatki, żeby sobie jakoś gniazdo zrobiły czy coś. Chociaż ja wiem, to jest takie małe, że to może by było. Nie, dobra, to nie ma sensu. Jednak, jednak nieważne, nie ma to sensu. To możemy przełożyć pająki. Tylko gdzie jest moja penseta? To jest, to jest problem numer jeden. A jednak nie. Tu gdzieś będzie. Nie, tu nie ma mojej pensety. Potrzebuję moją małą, miękką pensetę. Jak zawsze, nie wiem, gdzie ona jest, bo karmię nią karaczany. Polecam. Znaczy karaczany, Boże, pająki karmię karaczanami. Nieważne. Dobra, nie wiem, gdzie jest ta penseta, nie chce mi się jej szukać. Wezmę sobie tylko pudełko, jakby mi pająk uciekał. No, otwórz się, jak ja nienawidzę tych pudełek plastikowych.
O, dobra, mam otwarte. Cacy. Mamy tutaj, o, pudełeczko na łapanie pająków. Gdyby co. Ale wątpię, żeby uciekały, chociaż niektóre mogą. Znaczy, no w sumie wszystkie mogą uciec, bo są to dosyć szybkie pająki. Więc tak, od czego by tu zacząć? No to zacznijmy sobie od tej karibenki. Chociaż widzę, że karibenka ma ładną naklejkę, więc zostawiłbym ją w tej kliszówce w sumie. Albo naklejkę odklej, albo dobra, nie wiem. Najpierw sobie otwórzmy. Może ja kadr jakoś zmienię, żebyście coś mogli zobaczyć. Przesuniemy tutaj. No i zobaczcie. O, jest, jaki maluszek w ogóle. Wyostrzysz się, o. Jaki mały pajączek. Dobra, wrzućmy go tutaj. Przejdź sobie, maluchu. O, pięknie, mamy karibenkę w środku. O, no nie wychodź. O Jezus Maria. Zobaczcie jaka, no, rozbrykana karibena. No dobra, właź do domu. No Jezus. No nie chce mi się z tobą użerać, no. Ja wiem, że ty jesteś pająkiem nadrzewnym, to pierwsze co robisz, biegniesz do góry, ale o. Sobie tam zostaniesz już. Dobra. Karibenkę mamy. To na bok. Teraz tak. Tutaj mamy piękną poecyloterię metalikę. Znaczy przynajmniej tak mi się wydaje. Po tym znaczku. Z tego co pamiętam w konkursie. Bo nie mam zupełnie pojęcia, jak wyglądają maluchy metaliki, ale z tego co widzę to ta, no to będzie metalika, ta, no. Wyostrzysz się, proszę. No, wychodzi nam. No dobra. To przejdź sobie tu od razu. No, przejdź sobie. No nie mam pensety, żeby cię tam dgnąć. Jezus Maria. Chodź tu. Przełaź mi, ładnie. No. Już tam. O, pięknie. Kolejnego pająka mamy z głowy. To już dwa są. A więc teraz to, co najlepsze, bo wy nie wiecie, co to jest. Nie macie pojęcia, a ja mam pojęcie. Uwaga. Jest to bardzo piękny pajączek. Strasznie malutki. Nie wiem, czy na pewno nie będziecie wiedzieć, co to jest za pająk, bo jest mały. Znaczy pewnie ludzie, którzy się bardzo znają, wiedzą, co jest za pająk. Jest to Heskodra maculata. Więc no... zarąbisty pająk, tyle mogę powiedzieć.
Bardzo jadowity, agresywny. Matko boska, no i właśnie o to chodzi. Już mamy pierwszą ucieczkę, fajnie. I co uciekło? No makulata, bo co innego mogłoby uciec. Ale spokojnie. My sobie damy z tobą radę. Mam taką nadzieję. Bo nie chce mi się ciebie ganiać tutaj po, po pokoju. No ty wariacie, ty. No widzę, że nie współpracuję. Aha, bo wy tego tak średnio to widzicie. Ale trudno, bo... O, pięknie. Wskoczyła. Mamy. Poświecę tu, o, ładnie widać. Jedną sztukę za sobą. Pięknie. To sprawdzamy drugą makulatę. Czy też mi ucieknie? Prawdopodobnie tak. Ale ja jestem do tego przygotowany. Bo ja wiem, że to się skończy ucieczką. Tylko żeby mi pod biurko nie uciekła. To, to jest właśnie ten problem. Bo jak mi ucieknie pod biurko, no to już będzie lipa, nie? Więc jak ty byś mogła być trochę grzeczniejsza. No, widzę, że będzie grzeczniejsza, no na pewno. No, to będzie zabawa. No ładnie przejść, no nie trój mi dupy, no. Aha. Zobaczcie, tak wygląda. No wyostrzysz się czy nie? O. Piękna, malutka makulata. Przecież to będzie taki piękny pająk, że ja nie mogę. O, też pięknie wskoczyła. I mamy drugą makulatę. Pięknie. No i to byłyby wszystkie pająki na dziś. Bardzo fajne, podobają mi się. Więc kozak, no. Tyle mogę powiedzieć. I dzięki za te dwie makulaty w gratisie. Bo to jest naprawdę sztos. Sztos. Boże, sztos. Stos pająki. No powiem tyle, no. Jak, jak dorosną, to naprawdę, naprawdę będzie co podziwiać. No bo to są naprawdę piękne, bialutkie pajączki. I ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. No jeśli chcecie widzieć, jak te pająki dorastają, no to zasubskrybujcie kanał i oglądajcie filmy, bo na pewno będą się w nich pojawiać. No i co? Na razie. Tak wiem, też było cringe'owe.